Trenerze, dziś pierwszy trening po letniej przerwie. Jak wyglądała analiza poprzedniego sezonu?
Analiza cały czas trwa, można <laughs> powiedzieć, bo cały czas dopieszczamy, można powiedzieć, pewne szczegóły, ale z punktu widzenia takiego organizacyjnego to tydzień po ostatnim meczu w całym sztabie pracowaliśmy nad szczegółami, wyciągaliśmy też konkretne wnioski po to, żeby w nowy sezon wejść już bez jakichś perturbacji niepotrzebnych. Po tym jak sztab dostał też tydzień, 2 tygodnie wolnego, to z Jarkiem Fujutem, czyli nowym dyrektorem sportowym, cały czas można powiedzieć, że też byliśmy w trasie, byliśmy w trakcie rozmów, ale kolejnych analiz po to, żeby wzmocnić jeszcze drużynę i dać jej to, czego brakowało nam w poprzednim sezonie, żeby się z niego cieszyć.
Jak będą wyglądały przygotowania do nowego sezonu? Jaki jest plan na najbliższy pierwszy tydzień okresu przygotowawczego?
Najbliższy tydzień to przede wszystkim też szansa dla niektórych piłkarzy, którzy są u nas testowani, bo chcemy jak najszybciej zamknąć kadrę i ci piłkarze, którzy teraz już mamy ustalone warunki, przechodzą testy medyczne, to jeszcze nie mogą brać udziału w treningach. Dlatego to jest szansa dla tych piłkarzy testowanych, którzy mogą też zasilić nasz zespół. I skupiamy się tak naprawdę przede wszystkim, chcemy z punktu widzenia całych przygotowań, chcemy przede wszystkim wyciągnąć na bazie tych wyciągniętych wniosków z zakresu defensywy, poprawić i jeszcze usprawnić nasze działanie defensywne po to, żeby przede wszystkim tracić zdecydowanie mniej bramek i utrzymać to dobre, co mieliśmy w ofensywie i delikatnie też zwiększyć wachlarz naszych możliwości po to, żeby cały czas się po prostu rozwijać.
Bardzo ważne pytanie na pewno dla kibiców. Jakiego rodzaju wzmocnień możemy spodziewać się w tym okienku transferowym?
Wzmocnienia już są praktycznie gotowe i teraz myślę, że to jest kwestia czasu, być może 2 dni, kiedy potwierdzimy to w badaniach też medycznych, dlatego myślę, że tutaj jeszcze proszę o odrobinę cierpliwości, a oprócz tych nazwisk, które się pojawią w tych najbliższych dniach, myślę, że jeszcze 2 mogą do nas dołączyć, ale to też kwestia... My przede wszystkim szukamy ludzi odważnych i ludzi szczerych, uczciwych i takich cały czas patrzymy, bo jedna rzecz to kwestia taka merytoryczna, powiedzmy jakieś cechy piłkarskie, ale tu przede wszystkim chcemy szukać ludzi, którzy pasują do nas, którzy chcą realizować naszą filozofię, naszego klubu i po to, żeby to nas prowadziło do zwycięstw, a nie jakieś półśrodki.
Dziękuję bardzo, trenerze.